Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od dwudziestego czwartego do trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku. W tym tygodniu będziemy pod silnym wpływem kwadratury Słońca z Neptunem, a to oznacza, że bardzo u-, uaktywni się nasza intuicja i andrzejkowe spotkania, wróżby i przepowiednie będą o wiele bardziej, y, głębsze i o wiele bardziej trafne niż w innych latach. Y, Pierwsza połowa tygodnia upłynie nam pod wpływem koniunkcji Merkurego z Saturnem, która uściśli się na niebie w środę, a to oznacza, że to jest bardzo dobry czas na naprawianie różnych sprzętów, oddawanie ich do serwisu, sprzątanie i też, y, naprawianie różnych szkód. Y, szczególnie środa nie jest dobrym, y, dniem na spotkania dotyczące pracy, na podpisywanie umów czy jakieś ważne, mm, wyjazdy czy ważne spotkania, ponieważ wtedy bardziej się mylimy i troszeczkę jesteśmy bardziej nieskojarzy-, rozkojarzeni pod wpływem tej koniunkcji Merkurego z Saturnem. W czwartek, mm, Słońce ut-, ustawi się w kwadraturze z Neptunem, a to oznacza, że będziemy bardziej intuicyjnie podchodzić do życia i będziemy bardziej rozmarzeni, ale też bardziej wizyjni, czyli wszystkie plany, wszystkie pomysły, które właśnie w czwartek przyjdą nam na gł-, do głowy, mogą się okazać, ym, y, przełomowe, genialne lub jakieś, y, załatwiające nasze, wiele naszych problemów. W czw-, w piątek bardzo, do, bardzo ważny dzień też. Merkury, który ostatnio przebywał w znaku Skorpiona, przejdzie do znaku Strzelca, gdzie jest na wygnaniu, czyli dla niego to jest troszeczkę taka niewygodna pozycja, ale z punktu widzenia naszych codziennych spraw to jest, rozpoczyna się dla nas bardzo dobry czas na łamanie schematów, y, y, wymyślanie różnych, y, rzeczy i też piątek to może być taki czas na spotkanie różnych dziwnych ludzi, którzy mogą nam, nas zainspirować lub pomóc w, w rozwiązaniu jakichś spraw codziennych. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą w tygodniu bardzo bojowo nastawione do życia i bardzo dużo uda im się w tym tygodniu zrobić. Barany będą chciały nadrobić wszelkie zaległości, ale też być w czymś najlepsze, co im się uda szczególnie w weekend lub właśnie w piątek, kiedy Merkury przejdzie do Strzelca. Lwy natomiast będą bardziej skupione na swoim hobby, na swoim, na swoich dodatkowych zajęciach. To jest czas dla lwów na odpoczynek, na zabawę, a w weekend bardzo dobry czas właśnie na rozwijanie swoich talentów, swoich, ym, y, umiejętności. Strzelce natomiast będą bardzo w tym tygodniu skupione na swoim wnętrzu. Kwadratura Słońca z Neptunem może sprawić, że będziecie mieli jakieś prorocze sny lub jakieś ważne wydarzenia czy omeny pojawią się w waszym życiu. Warto ich słuchać, warto je obserwować i podejmować decyzje dopiero od piątku, kiedy Merkury wejdzie do sze-, do waszego znaku zodiaku.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą chciały uporządkować świat wokół siebie. Byki chętnie uporządkują sprawy dotyczące rodzinnych finansów i różnych spraw zawodowych, które niekorzystnie wpływają na życie domowe, więc byki w tym tygodniu będą próbowały połączyć sprawy rodzinne z zawodowymi, tak żeby żadne z nich nie ucierpiały, co im się uda. Panny natomiast będą bardziej skupione na swoim zdrowiu, na swoich sprawach uczuciowych. Szczególnie druga połowa tygodnia to jest dobry czas na randki, spotkania lub nawet krótkie, krótkie wyjazdy, żeby nabrać sił i zdystansować się do codziennych spraw. Natomiast koziorożce w tym tygodniu nie będą się przejmowały tym, tą neptuniczną aurą, będą robiły swoje. To jest bardzo dobry tydzień dla koziorożców, żeby popchnąć jakieś sprawy do przodu, ponieważ Wy będziecie najbardziej gotowi do pracy, ale też najbardziej potrzebni tym, którzy mogą w jakiś sposób Wam pomóc lub Was gdzieś dalej wypromować. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą bardzo chętnie spotykać się na różne andrzejkowe yy, wydarzenia, andrzejkowe spotkania. I szczególnie bliźnięta będą ciekawe, co je czeka w przyszłości. Już od poniedziałku będą chciały sobie wróżyć. Musicie spokojnie, cierpliwie poczekać, bo dopiero prawdziwe Andrzejki są dwudziestego dziewiątego listopada, czyli w sobotę. I to jest właśnie też dla bliźniąt piątek i sobota bardzo dobry czas na zdobywanie różnych wiadomości, nie tylko wróżb. Wagi natomiast będą bardzo kochliwe w tym tygodniu, mogą spotkać na swojej drodze jakąś wyjątkową osobę, pod wpływem Neptuna nawet zakochać się i bardzo szybko ten, ta relacja się może rozwijać. W weekend odpocznijcie i troszeczkę ym, ym, z dystansem spójrzcie na sprawy ym, uczuciowe, a będzie wszystko dobrze. Natomiast y, wodniki w tym tygodniu będą bardzo chętnie uczyć się nowych rzeczy. Spotkają się chętnie z przyjaciółmi na różne andrzejkowe imprezy czy wróżby. Druga połowa tygodnia bardzo dobra na sprawy finansowe. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą bardzo intuicyjnie podchodzić do życia. Szczególnie raki będą miały wiele różnych przeczuć, ich intuicja będzie pracować na wysokich obrotach. To dobrze, ponieważ na pewno w ten sposób unikniecie jakichś przykrości czy trudnych sytuacji, a w drugiej połowie tygodnia bardzo dobry czas dla rodziny i spraw uczuciowych dla raków. Skorpiony natomiast będą bardzo yy, trzeźwo myślały o wszystkich sprawach dookoła, mimo że ich intuicja będzie podpowiadać, że coś natychmiast trzeba zrobić lub coś natychmiast trzeba rozstrzygnąć. Yy, nie bądźcie tacy surowi wobec siebie, nie, nie, nie pracujcie tylko w tym tygodniu, ale też troszeczkę odpoczywajcie, a weekend przeznaczcie dla bliskich i też na jakiś może krótki wyjazd czy odpoczynek. Ryby natomiast będą w tym tygodniu knuć różne wielkie zawodowe plany. Kwadratura Słońca z Neptunem sprawi, że wasz szósty zmysł obudzi się i warto skorzystać z, pod, z z podpowiedzi podświadomości, ponieważ to jest bardzo dobry tydzień na spotykanie nowych ludzi, na trafianie w te miejsca, które są dla Was bardzo korzystne i składanie różnych ofert o pracę. To jest ten czas, kiedy ryby mogą bardzo dużo w swoim życiu na pozytywnie zmienić. Wszystkim znakom zodiaku życzę udanych andrzejkowych wróżb i udanego tygodnia, a po więcej horoskopów i wróżb zapraszam na w w w kropka czary kropka p l.